Cześć, witam wszystkich. A dzisiaj krótko opowiem Wam o tym, co zabrać w pierwszą trasę i o czym nie zapomnieć. A więc pierwsze: kask, okulary, kamizelka. W większości firm jest to wymagane. O, jeszcze buty robocze, czyli takie z blachą lub wzmacniane na palcach. W większości firm jest to wymagane i Was niestety nie wpuszczą. Dwa. Gazówka, garnek, czajnik, sztućce, kubek do kawy, do herbaty. Trzy. Mydło, żel pod prysznic, yy, pasta do zębów, szczoteczka oraz ręczniki, ręcznik. Taki wiadomo, po prysznicu, żeby się ogarnąć. Yy, cztery. Rzeczy robocze, czyli takie, których nie będzie Wam szkoda ubrudzić, bo jak wiemy, zdarzają się awarie. Większe, mniejsze, ale nawet gdzieś tam załadunki, jakieś coś używane, brudne, to po co ciuchy takie, w których jeździmy, siedzimy za kierownicą, mają być unorane, a my mamy wyglądać jak z rynsztoka wyciągnięci, więc warto mieć takie rzeczy na przebranie. Pięć. Myślę, że koc, poduszka, kołdra, żeby było w nocy na czym spać i pod czym spać. Sześć. Worki na śmieci. Na brudną bieliznę, rzeczy. Wiadomo, że pocimy się, przebieramy, to nie bardzo, żeby te ciuchy wrzucać do tych czystych, czy tam do jakiejś osobnej torby. Lepiej to zamknąć szczelnie, wrzucić nawet gdzieś do schowka. Po powrocie z trasy zabrać to w samochód do prania i ogarnięte. A worki na śmieci przydają się, no bo robiąc sobie śniadanie, czy nawet, nie wiem, zjemy czekoladę, to warto mieć gdzieś miejsce, żeby wrzucić, wrzucić ten papierek. Siedem. Ręczniki jednorazowe, czyli takie ręczniki kuchenne, płyn do mycia szyb i płyn do mycia naczyń. Pamiętajcie o tym, żeby zabrać płyn do mycia szyb, bo w słoneczną pogodę nie ma problemu, ale jak pada deszcz, się przekonacie, że lusterka szybko się brudzą, a to jest bardzo ważne w tym, w naszej pracy, żeby te lustra były czyste, bo faktycznie zawalają się moment. Jest tyle rzeczy na drodze, tyle syfu, że te lustra wyglądają jak wyglądają. No i szyby z zewnątrz, wewnątrz, żeby było czym czyścić.
osiem. Bańka na wodę. Myślę, że dziesięć litrów wystarczy, zależy kto w jakim systemie jeździ, ale też nie możemy przesadzać, żeby zabierać gdzieś tam dwadzieścia trzydzieści litrów sobie taką bańkę gdzieś tam do, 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 do wody, z której sparzymy kawę, czy umyjemy naczynia, bo w większości parkingów jest dostępna woda pitna, czy na stacjach, więc warto sobie zawsze świeżej dolać niż, niż taką mieć zgrzaną gdzieś tam w schowku czy w kabinie. Zawsze warto mieć świeżą wodę. osiem. Myślę, że warto ze sobą zabrać też miskę, taką małą, no małą, żeby można było w czym nogi umyć, bo nie zawsze, uwierzcie, jest miejsce na to, żeby nie na każdej stacji może tak jest prysznic, czy w każdej firmie, a przynajmniej jak dla mnie warto wieczorem jednak obmyć się, a niestety latem, latem ok, ale zimą no nie bardzo gdzieś tam wychodzić i, i w gaciach urzędować i, i, i a druga sprawa, nie zawsze jest, są warunki do tego, żeby wyjść z tej kabiny, więc warto też mieć taką michę gdzieś tam wody sobie zagrzać, obmyć się. A druga sprawa, warto też mieć takie chusteczki nawilżane, takie jak do dzieci, no bo gdzieś tam yy, nawet, nawet, nawet na szybko można tym się ogarnąć. No jeden dzień jak się nie wykąpiemy, to nic nam się nie stanie, a, a uwierzcie, że nie zawsze są warunki do tego, żeby stanąć na, na, na shower i się ogarnąć. I dziesięć, myślę, że jakiś notes, skoroszyt, długopis, zszywacz, teczka na papiery. Przydaje się to. Ja sam codziennie rozpoczęcie pracy, zakończenie pracy wpisuję sobie w notes. Zszywacz, spinamy wszystkie papiery w, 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 z jednego ładunku w całość. Nieraz jest tych wuzetek, akurat w naszym przypadku są wuzetki na zagranicy, na zachodzie są czy Lieferscheiny, czy yy, listy przewozowe, czy C M R-ki. I warto gdzieś tam po rozładunku, macie z załadunku jedną C M R-kę czy dwie z rozładunku, potwierdzenie, warto sobie to spiąć. Długopis wiadomo, cuda zapisujemy. Jedni mogą sobie krzyżówki na przykład rozwiązywać, inni siedzieć w telefonie, a, a trzeci e, pisać to, co robił danego dnia. No i teczka, żeby to wszystko gdzieś tam posegregować, posortować, żeby nie było problemu, że zajeżdżamy na firmę i, i się robi kłopot, bo brakuje jakiegoś kwita, a uwierzcie mi, że czepiają się wszystkiego. Sam jak zaczynałem, miałem groch, wiozłem gdzieś tam spod Koronowa do Pruszcza Gdańskiego chyba. Ten groch nie przeszedł. Wróciłem do załadowcy, do rolnika. Wszystko żeśmy wpisali. Brakowało tylko jego podpisu i daty chyba, kiedy to wróciło. No i musiałem niestety, kwity wróciły do mojej firmy. Musiałem wziąć osobówkę, jechać do rolnika. Na szczęście pamiętał mnie. Wpisaliśmy to, dokumenty były ponownie wysłane i wtedy dopiero kasa wpłynęła za transport, więc pilnujcie tego, bo to jest bardzo ważne, a po co sobie narobić kłopotów i, i swojej firmie, bo spedycje nie będą się tam prosiły o to, żebyś ty im to, to nie wiem, za pół roku przysłał, też będzie dobrze. Ma być tu i teraz, a teraz pomyślcie sobie, tu jeszcze na kraju, ok, ale gdzieś tam na zagranicy, jesteście w Hiszpanii, w Portugalii, we Włoszech, brakuje kwitka, no wsiądź teraz w osobówkę i jedź, trochę by bolało. Dobra, to by było wszystko. Jeżeli chcecie więcej takich porad, co zabrać, co, co zrobić, czego nie zapomnieć, zapraszam do komentowania. Możecie zadawać pytania w komentarzach, a uwierzcie, że odpowiem na wszystkie, a może nawet krótki film z tego zrobimy, więc pozdrawiam, do następnego, cześć.